Dzień dobry, widzowie, z tej strony Zamaskowana, to nie jest dzisiaj z Fortnite'a odcinek, a to jest taki szybki odcinek, żebym wam po prostu wyjaśnił wszystko. I widzowie, ja już nie jestem z Miłoszem, nie, tak, z Miłkiem, ja nie jestem oczywiście już w teamie Venus. No jesteśmy jakoś tam, mamy tą grupę, ale dzisiaj się pokłócono z nami. I my już po prostu nie chcemy być w tym teamie i tutaj jest. Chcieliśmy po prostu z Miłoszem zrobić swój własny tym team, bo tutaj powiedział ten Kuba, Krzysio, Miłosz, wywalcie ich, bo są chamscy, tworzą swój team. Kto do nich dołącza, pisze jeden, a kto nie, dwa. I każdy, no dużo osób do nas napisali jeden, czyli do nas dołączają. Widzowie, jak wy będziecie chcieli, to piszcie po prostu do mnie na Discordzie. Ja się nazywam Zamaskowany. I Dominik dał mi administratora i Miłoszowi. I już są takie wszystkie rzeczy. Fort. No i to będziemy. I jak chcecie do nas dołączyć, tutaj jest. Tutaj to nie jest ten nasz team. Tutaj to będzie mój team, do którego będą rekrutacje, bo to jest z Miłoszem, to jest nasz team. A tutaj jest taki mój i Minosa serwer, jakbyście chcieli też do nas dołączyć. Po prostu możecie do mnie napisać, ja jestem zamaskowany, jestem często dostępny. Zawsze. Dzisiaj nie będę o 17, od 16:10 do 17:40 nie będę dostępny. Ale będę nagrywać live, możecie tam pisać na czacie oczywiście. Widzowie, czy chcecie dołączyć do nas, czy i wszystko, bo my nie, no, ja będę dzisiaj robić z Miłoszem właśnie rekrutę, no będziemy grać turniej, ale też będziemy wyjaśniać. Tutaj jest, piszcie, czy chcecie być na filmie, pomysły na odcinek będziecie mogli tutaj pisać. Ogólny to wiecie, że tutaj będziecie mogli nas pisać. Komendy to już nic, bo tutaj memy to będą tutaj memy, nagrywanie filmów, też nagrywanie filmów, nagrywanie streama, gra, czyli że będziecie mogli z nami zagrać, rozmowy itp. Ale jeszcze dzisiaj będę z Minosem tutaj robić jakieś inne rzeczy. Ale jeszcze jak będziecie chcieli, to będziecie jeszcze mogli dołączyć do naszego teamu Heroes. Nasz team będzie się nazywać Team Heroes. Ja tylko jestem z Miłoszem na razie tutaj, bo on 10 minut temu dopiero założył się. Nic tutaj nie robiliśmy jeszcze. I takie tam.
Ten. No po prostu, jak będziecie chcieli, to będziecie oczywiście mogli do nas dołączyć ten serwer zamaskowanego i Minosa 1035. Będziecie mogli tutaj, bo tutaj jest taki fajny, jakby, nie, no to jest też team, takiego do CS-a i wszystkiego, do gierek innych, tylko nie wiem, do CS-a właśnie, do, nie wiem już jeszcze do czego, do Hello, nie, do Among Us możecie z nami sobie zagrać. Do innych takich rzeczy będziecie mogli z nami zagrać, bo my po prostu chcemy wam zrobić przyjemność, ale to, że my niby jesteśmy chamscy, bo odłączyliśmy od nich, to bo nie, zobaczcie, oni tutaj, ale po co wam, jak tu jesteście? Chłop ma problem, że, no tutaj po prostu się kłóciliśmy z nim. Ty jesteś chamski, nie to, że stworzymy swój team. On, Dominik, ty do nich dołącz, a czyli Dominos do nas dołączy. Wy będziecie mogli oczywiście z nami, wiecie, będziecie mogli do nas dołączyć. Wszystko takie tam. Naprawdę ja mam, widzowie, jak to oglądacie, to oczywiście będziecie mogli do nas dołączyć. Serwer zamaskowanego mój, czyli będzie, napiszcie do mnie tutaj, bierzecie sobie i znajomi, dodaj znajomego. Jak dodacie znajomego, czyli mnie, to piszecie tutaj zamaskowany i nie, mój profil to skopiowano. Ty bierzecie wklej, nie, wklej. Dobra, muszę jeszcze raz tutaj sobie skopiowano. Kopiuj, bierzecie wklej, bierzecie, ale mnie to wkurza. Ctrl V, to działa? Nie, nie działa, ale gdzie to ja jestem tu? Nie, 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 nie. Tryb streamowania włączony, to ja tryb streamowania włączony i zamaskowany. Bierzecie sobie tutaj zamaskowane 4, hashtag 4049. Jeszcze awatar sobie weźmiemy, nie wiem, na taki. Nie, nie tu. Zmień awatar i nie wiem na co, na rybki z akwarium. I to jestem ja. Mogę. Zamaskowany 4049. Zaraz jeszcze, albo nie, wiem już. Zmienię awatar sobie na taki.
Taki. I zamaskowany 4049. Zapisuję zmianę i już. Biorę. I widzowie, wy będziecie mogli oczywiście do nas dołączyć, bo my chcemy dla was zrobić team, żebyście wy do nas dołączyli. Naprawdę zachęcam do dołączenia. I co? Ja chyba już po prostu mogę wam powiedzieć. Pa.